Tam już musisz wliczyć sen. Ja będę robił tak, że 20 godzin będę się ścigał, 4 spał. A tu jednak była taka trochę supresja narzuciłem, że kurwa chcę to zrobić bez snu.
Na raz. Mhm.
Według mnie dziesięciokrotny będzie łatwiejszy, bo te urazy będą pewnie podobne i no już tyle godzin z nimi jakby leciałem, więc wiem, że przelecę jeszcze więcej godzin, także
Ale to nie jest takie wyniszczanie organizmu?
jednorazowo jest, ale inni się wyniszczają inaczej, nie wiem.
Ale chyba każdy sport wyczynowy jest niezdrowy, nie?
Codziennie walą wódę i nie wiem, ja się zajebiście czuję. Właśnie to jest takie kurwa też naleciałość, nie wiem, ludzie tak gadają, że jakieś takie ten sport zawodowy ci się potem odbija, ale prawda jest taka, że kurwa ja znam wielu sportowców, którzy żyją i mają się dobrze, a są ludzie, którzy nic nie robią i no właśnie, i mają większą pizdę na kanapie w wieku tam, nie wiem, 40 lat.
Tam mówią to ludzie, co palą papierosy i walą browary, nie? Codziennie.
Moi rówieśnicy dużo gorzej ode mnie jakby się czują, a ja robiłem te pojebane rzeczy, mnie nic nie boli. Także jak ja nic nie robię, mnie coś boli. Według mnie organizm jest w stanie się przyzwyczaić do wszystkiego. A zazwyczaj opiniują ludzie, którzy nigdy nie byli na twoim miejscu, więc on nawet nie wie, kurwa, co ty czujesz i tak dalej. Tylko gdzieś wyczytał, że to jest kurwa niezdrowe.
Mhm.
Ja się z tym nie zgadzam.